Po prostu.
O, cześć Godlewska.
Siema.
Jak tam?
Dobrze, a ja cię znam.
Masz live'a? Tak szczerze.
Nie, ale ja ciebie znam.
A robisz live'y na Twitchu czy na YouTubie?
Siema Jasper, co robisz?
Dobrze, live robię.
Live'a robisz?
Tak.
A ja cię na TikToku widziałam.
Na którym? Dawid Jasper T V dwadzieścia?
Właśnie nie jestem pewna, czy na tym, ale właśnie widziałam, jak z jakimiś dziećmi się kłóci na YouTubie.
Dawid, no to mogłabyś koleżankę, a jak masz koleżankę na imię?
Weronika.
Weroniko, wpisz sobie na YouTubie, znaczy na, na, Twitch, na TikToku Dawid Jasper T V dwadzieścia.
A ja... Dobra, to ja tak zrobię.
Dwa, ogląda cię teraz czterysta osób na live.
No kurczę, ale fajnie.
A mogłabyś robić ze mną live'y? Live'y?
Z tobą live'y?
Tak, na YouTubie, ja cię wypromuję.
A ja właśnie mam streama, tylko że ja, to jest mój pierwszy stream i w ogóle on jest testowy, bo ja nie, jeszcze jakby
A podasz mi, a podasz mi, podasz mi, yy, masz, a masz Weronika ustawione donaty?
mam, tylko jeszcze one się wyświetlają, ale one y, później ich w ogóle nie widać.
A
Nie, nie mam żadnej takiej listy, bo jeszcze nic nie mam poustawione.
mogę ci pomóc ustawić na tej stronie, co ja mam. Mogę ci pomóc ustawić, Weronika, na tej stronie, co ja mam i byś mogła, tylko musisz mieć albo PayPala, albo konto bankowe.
To mam konto bankowe normalnie.
No to ci mogę pomóc ustawić donaty, ale musisz poczekać do dwudziestu czterech godzin, jak ci administratorzy zaakceptują twoje, tego numer konta, bo na żółto się ci będzie świecić, Weronika, i później ci y, będzie się świecić na zielono całe ten konto bankowe i ci zaakceptują.
No.
I jak ci zaakceptują, normalnie ustalasz sobie donaty y, na Blika, na S M S Plus, na, na, na tego, na różne opcje, na PayPala, ale...
Ale ja, ja chyba mam to ustawione już, ale nie jestem pewna, wiesz?
A na jakiej stronie, Weronika?
Na Tipply.
Na Tipply?
Tak.
A podałabyś mi, a podałabyś mi linka do live'a? Proszę cię, Weronika.
Na pewno.
Tak, proszę cię.
Prosisz mnie, tylko ja muszę... Hmm, poczekaj, bo ja naprawdę nie chcę nic tutaj ponaciskać. Hmm, musiałabym to... Momencik, już ci podaję.
To jest na YouTubie?
Tylko ja... Mm, tak. A ty też, ty też streamujesz na YouTubie.
Tak, tak, wysłałem ci, Weronika.
Dobra. Chyba, chyba... A można tutaj linki wysyłać? Chyba nie można.
Można, można.
A nie dostanę bana?
Nie.
Mogę dostać, proszę. Ja ci napiszę, bo ja się boję, że ja dostanę tutaj bana. Jak się nazywam. Ale nie wiem, czy wyszuka ci w ogóle ten kanał.
A Weronika jakie ma zdjęcie?
Mam takie zdjęcie, nie swoje w sumie, to jest takie bardziej emoji, coś takiego.
A, a jak, jak to zdjęcie wygląda, Weronika?
<laughs> No jest taka blond postać z takimi serduszkami nad głową. Masz?
O! No to poleci donate, poleci donate za pięć dych dla ciebie.
Co ty gadasz? A za co? Jak ja nic nie zrobiłam?
Ale to trzeba wspierać młode youtuberki.
Tak? Fajnie w sumie, no też uważam, że trzeba wspierać, ale naprawdę nie trzeba. Nie musisz mi wysyłać.
Dobrze, ja idę, Weronika, na twojego live, okej?
No trzymaj się, pa pa.
Papa, lubię cię bardzo. Czekajcie, widzowie. Wchodzimy na jej live'a.
Widzisz mnie?
O!
Widzisz mnie?
Widzę.
Weronika ma live'a. Weronika, rozmawiałem z tobą na Omegle T V. To ja, Dawid Jasper. Czy mogę dostać administratora na twoim live? Na twoim live. Wyślę donata, ok?
Weronika, rozmawiałem z tobą na omegle kropka t v, to ja Dawid Jasper, czy mogę dostać administratora Napoli na twoim live, wyślę donata, ok.
Nie wolno tak mówić na kogoś. Dobra. Nie przyświetlę, wojenny, no ale dobra. Żyjemy.
Siema.
Tylko użytkownicy subskrybujący kanał
Siema.
Posia.
od co najmniej pięciu minut mogą przesyłać wiadomości.
Zajebiście, wszystko okej. Y,
Aha, dobra, menda kurwa jebana yy, ustawiła tak, dobra, jebać ją, nie wysyłamy jej donate'ów. Myślałem, że jej wyślę, a to jest kurwa. Cztery tysiące! Kurwa! Dobra, kurwa, mamy cztery tysiące subów, patrzcie widzowie! Kurwa, cztery tysiące! Dobra, robimy świecę, kurwa! <laughs> Kurwa! Robimy, kurwa! Było umówione! Ah!
Dobra, teraz pompki. Raz, dwa. Czekajcie, widzowie. Poduszkę zdejmę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jest! jedenaście pompek. Dobra, teraz, teraz za cztery tysiące subów jeszcze pikołek. Pikołek jeszcze. Za cztery tysiące subów. Oj, oj, oj. Ale bym się wykurwił. Dobra. Fikołka nie. Fikołka nie. O kurwa. A. A. Daj sobie. Ja pierdolę, bo ja zrobię. jedenaście pompek zrobiłem. jedenaście pompek. Ach. No co jest, widzowie? Co wy robicie? cztery tysiące subów było. Co wy robicie, widzowie? Ma, ma nie być live'a już nigdy? Powtarzam, ma nie być live'a już nigdy? Jeśli tak chcecie, to nie będzie live'a już nigdy. Jeśli nie zostawicie suba, to kończę z live'em. Ale na zawsze, przysięgam. Jak boj Didy. Jeśli nie zostawicie suba, nie będzie znowu cztery tysiące, kończę live'a, już nie będzie live w ogóle. W ogóle nie będzie już live'ów. Jak nie zostawicie suba? Jak nie zostawicie suba, kończę teraz live'a, już więcej live'ów nie będzie. Nie będzie już więcej live'ów. Jak, jak nie zostawicie suba? Więcej live'ów. Jak nie zostawicie suba? Jak nie zostawicie suba, nie będzie znowu cztery tysiące, kończę live'ów. Do widzowie, jeśli nie zostawicie suba, jeśli nie zostawicie suba, nie będzie znowu cztery tysiące subów, Live'ów już nigdy nie będzie. Przysięgam wam na Boga. Nie będzie live'ów. Przysięgam na wszystko, co tutaj stoi między, co na mnie przysięgam. I na moje zdrowie, że więcej live'u nie będzie. Jak nie będzie znowu cztery tysiące subów. Nie będzie subów, nie będzie live'ów już nigdy. Powtarzam, nie będzie subów, nie, be, nie będzie subów, nie będzie więcej live'ów. cztery tysiące musi być znowu. cztery tysiące subów musi być znowu na kanale. Dobra, kończymy live'a, widzowie. Powiedziałem, nie ma czterech tysięcy subów, nie będzie live'ów. Do widzenia. Żegnam się z widzami. Nie ma czterech tysięcy subów, nie ma więcej live'ów. Macie jeszcze trzynaście minut, żeby zostawić cztery tysiące subów.
Hej Dawid, wejdziesz na serwer proszę, to pilne ok ok.
Nie, teraz nie wejdę, bo jestem wkurwiony. Macie jeszcze trzynaście minut, widzowie. trzynaście minut, żeby zostawić czterysta subów. cztery tysiące subów. Żeby zostawić cztery tysiące subów. Macie jeszcze trzynaście minut. Teraz już dwanaście. Pozostało wam dwanaście minut, żeby zostawić czternaście, cztery tysiące subów. Albo kończymy z live'em na zawsze. Wasza, wasza decyzja. Albo będzie cztery tysiące subów, albo będzie koniec live'a na zawsze. Ja już od razu mówię, przysięgam wam na wszystko, na moje zdrowie wam przysięgam, że ja mówię prawdę. No! I to się wie! I to się wie! Mamy cztery tysiące. Dziękuję wam bardzo, z całego serduszka. Naprawdę, z całego serduszka wam dziękuję. I zostawcie te cztery tysiące subów na kanale.